Rozkoszuj się tym słońcem. A, bez łychy to jest chuj nie rozkoszowanie. Jak można odpoczywać na wakacjach bez alkoholu? Jeszcze w ogóle z własną kobietą. Bo jeszcze wiadomo, tam z nową, świeżą to można tam po, popajacować, ale na wakacjach z własną kobietą. Czyli nie jedziesz na przykład para, para, tylko jest, jesteś tylko ty i twój mąż.
Mm.
To się nawet chlać nie chce z, z drugą połówką.
No. Idealnie, dlaczego?
Ale to już musisz, żeby jakkolwiek się cieszyć w te wakacje. Że tam, czy tam w ten urlop, czy coś.
Przesadzasz.
A z własną kobietą to jest chuj nie robota.
Że jestem do tańca i do różańca, kochanie.
Nie no, ale wiesz, jak jedziecie razem w parze, czyli jakaś my i na przykład znajomi, to wiadomo, on tam z nim, ona z nią, nagle się podpije, tu jakaś wiadomo gadka, coś tam, coś tam, jakiś melanż z tego powstanie. A ze swoją to się nawet chlać nie chce.
Kłamiesz.
Tak, to wypijesz lampkę wina, dwudziesta trzecia, do nogi kąpać i do spania.
To zależy od osób. Jak ty, jak ty jesteś taki, że nie chcesz ze mną chlać, no to...
<laughs> No, tak, tak no w życiu, na daily to jest git, ale na wakacje mężczyzna powinien mieć rezerwową kobietę.
Aha.
Rezerwową, taką na wakacje, do szaleństw. Czyli, w, no bo wiadomo, weźmy sobie taką grzeczną ułożoną, to ona jest idealna do domu.
Ja jestem do wszystkiego idealna.
No ale no nie, no tak się nie da. No wiesz, jak jest, jak jest coś do wszystkiego, to jest do niczego.
Da się.
Jak koparka ładowarka nie jest idealna w kopaniu, ani na przykład w ładowaniu, tylko do kopania jest koparka, a do ładowania jest ładowarka.
Da się do wszystkiego.
A koparka ładowarka to jest chuj do wożenia palet.
<laughs>
<laughs> Czyli widzisz, no to by było idealne.
Panie, ja się nadaję do wszystkiego.
Jakby człowiek mógł mieć rezerwową kobietę. Można przecież. Ale zaraz zdrady, problemy.
Pierdolisz głupoty. Pierdolisz głupoty, Kamil.
To trzeba byłoby uregulować prawnie. Mentzen musiałby do władzy dojść.
Rządzi ten, kto ma większą pałę.
O. Albo chociaż Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może.
Może Hołownia za bycie marszałkiem by, by coś takiego klepnął.
Drodzy Państwo, to nie ja.
Marzenie ściętej głowy. Trzeba sobie łeb pierdolić.